Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Hojdelek, a dzisiaj Wam pokażę, jak mieć taką animowaną tapetę za darmo, ponieważ na Steamie ona jest płatna. Pierwsze co robimy, to wchodzimy w jakąkolwiek przeglądarkę i wpisujemy ten link z opisu. Znaczy kopiujemy. Jak się już załadowało, klikamy download. To, że już mam to pobrane, po prostu przejdę, co się stanie po pobraniu. Będzie taki folder WinRAR, w którym będzie ten folder i ten folder wyciągamy. Włączamy Steama, wklikamy dodaj grę, dodaj grę spoza Steama, klikamy przeglądaj i klikamy, no ja już to robiłem, dlatego mam to włączone. Klikamy pulpit, na pulpicie się znajduje plik, klikamy to dwa razy szybko. Jeżeli masz 32-bitowy system, klikasz to, jeżeli 64 to 64-bitowy to ten. I w sumie tyle. Klikasz otwórz, zaznaczasz i otwórz i klikaj dodaj wybrany program. To, że już mam dodane, no w sumie już teraz drugi raz, to usunę. I uwierzcie mi, działa, ponieważ sam to mam, bo płatna kosztuje chyba 14 zł z tego co pamiętam. Klikamy graj i powinno wam się wyskoczyć okno z animowanymi tapetami. Jak się już załadowało, to macie tutaj do wyboru tyle, ponieważ w sumie nie wiem czemu. Możecie po prostu wygrywać jakieś animowane tapety samemu. I w sumie tyle. Ja mogę nawet udowodnić. Owce. Klikamy ok. To, że to są owieczki.
Jak się już załadowało, to jest taka owieczka, którą można rzucać. Można zrobić więcej, klikając w to. Możecie ją dać gdziekolwiek chcecie, oprócz na te góry, chyba że się zbagują, to można wrzucić. Najlepiej się nimi rzuca. Chociaż... O kurczę, utopiłem owce. O kurczę, to było złe. Dobra, to w sumie było na tyle. Naura.